Kilka tygodni temu Bethesda zorganizowała w Niemczech pokaz Doom The Dark Ages przed premierą tego tytułu w Game Passie 15 maja. Jesteśmy pod dużym wrażeniem tego, co zostało pokazane. Opowiemy Wam o wszystkim, czego można było doświadczyć i zagrać. Dodatkowo pokażemy Wam kilka ekskluzywnych ujęć z gry bezpośrednio z pokazu. Rozsiądźcie się więc wygodnie, zrelaksujcie i pozwólcie, że opowiemy Wam dokładnie, jak wygląda rozgrywka w Doom The Dark Ages. A zaczniemy od tego, w co tak naprawdę można było zagrać podczas tego przedpremierowego wydarzenia. Do wypróbowania były 4 poziomy, pierwszy z nich był w zasadzie małym przedsmakiem pierwszych kilku rozdziałów gry z kilkoma cutscenkami i odrobiną rozgrywki. Była też okazja zobaczyć mecha smoka przelatującego przez inny poziom, a następnie możliwość zagrania jako Atlan, co było bardzo ekscytujące. To w zasadzie ten wielki tytan, którego widzieliście już w zwiastunach. Największą atrakcją tego pokazu była z kolei możliwość zagrania na bardziej otwartym poziomie, który nazwano Siege. I zajmiemy się przede wszystkim Siege głównie dlatego, że to właśnie z tym poziomem uczestnicy mieli najwięcej do czynienia. Poza tym to właśnie Siege udało się uchwycić, więc możemy pokazać Wam zupełnie nowy gameplay z tego trybu. Wiele dyskutowano na temat nowego stylu projektowania poziomów, który zespół Bethesdy i ID wprowadzili w Doom The Dark Ages, a Siege jest doskonałym przykładem tego, czym może być ten większy, nieco bardziej otwarty styl eksploracji świata. I naprawdę zrobił na nas wrażenie. Na mapie pełno jest ukrytych fragmentów rozgrywki. Tak jakby na otwartym obszarze znajdowały się połączone ze sobą zminiaturyzowane poziomy Dooma. I wszędzie pojawiają się możliwości dla różnych stylów gry. Niezależnie od tego, czy są to łamigłówki, czy to, co prawdopodobnie najbardziej Was interesuje, czyli solidna naparzanka. Czasami będą to po prostu duzi przeciwnicy, którzy czekają na Was na zatłoczonej arenie, a czasem nawet areny, które pojawiają się po prostu podczas poruszania się po otwartym świecie, które wciągają Was w pułapkę i uwalniają dopiero po uporaniu się ze wszystkimi falami wrogów. Do tego, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest mnóstwo zagadek i sekretnych obszarów do odkrycia na tych większych mapach. Wrogowie, którzy je zaludniają, są naprawdę zróżnicowani, a nowe dodatki, takie jak pancerze, wprowadzają jeszcze więcej urozmaiceń. Pancerz można zniszczyć tylko poprzez przegrzanie metalu za pomocą czegoś na kształt broni balistycznej. Za chwilę opowiem więcej o broniach. Potem musicie rozbić pancerz przeciwnika, by przebić się do mięsistego wnętrza, rzucając w niego tarczą z piłą, gdy będzie świecić na czerwono. Pancerz roztrzaska się na milion kawałków, co jest naprawdę satysfakcjonujące. Wydawało się też, że tarcza z piłą będzie służyć głównie do obrony, ale równie często przydaje się w ataku. Przytrzymanie lewego spustu podnosi tarczę i pozwala blokować strzały. Możecie nawet parować niektóre z nich, jeśli są zielone, i odbijać je w kierunku wrogów, zadając im obrażenia.
Ale możecie też, trzymając tarczę w górze, nacisnąć prawy spust, który jest standardowym przyciskiem ataku, a to sprawi, że rzucicie się na wroga, zadając mnóstwo obrażeń obszarowych. Nieco później w grze możecie to nawet ulepszyć, jeśli zajdzie taka potrzeba. Sprawdza się idealnie, by ten wielki Doomslayerowy tank sprawiał wrażenie nieco bardziej zwinnego i mobilnego. A poza tym fajnie podkręca tempo gry i jest miłym dodatkiem do arsenału, z którego będziecie często korzystać we wszystkich walkach, jakie stoczycie. Krótko mówiąc, im mocniej gracz wkręcał się w demo, tym częściej zaczynał używać tarczy jako ataku otwierającego, zamiast po prostu trzymać ją w górze i mieć nadzieję, że uda się odeprzeć ataki i zbliżyć na tyle blisko, by zadać jakieś obrażenia. Ale naprawdę fajne jest to, że tarcza z piłą jest równie dobra do ataków dystansowych. Nie służy więc tylko do zbliżania się i blokowania obrażeń, ale można ją również włączyć do arsenału broni dystansowej. Lewy bumper w zasadzie stanie się naszym najlepszym przyjacielem, bo pozwoli rzucać piłą na prawo i lewo, odbijając ją od przeciwników i wbijając w nich, co jest naprawdę przydatne do ogłuszania większych demonów, dając nam czas na pozbycie się wszystkich małych demonów wokoło. To po prostu świetny i wszechstronny element wyposażenia, który naprawdę pokochacie w Doom The Dark Ages. A jeśli chodzi o ogólne wrażenia związane z Doomslayerem, to jasne, czujemy się nieco bardziej powolni, ale jednocześnie o wiele bardziej wytrzymali, niszczycielscy i potężni w porównaniu do Doom i Doom Eternal, w których pędziliśmy z zawrotną prędkością. Czasami pod względem płynności przypominało to trochę Quake'a. W Doom The Dark Ages zdecydowanie bardziej można poczuć się jak super broń, jak ten potężny Doomslayerowy twardziel, który może po prostu siać zniszczenie gdziekolwiek się pojawi. I wiele z tego ma związek z dźwiękiem. Ruchy Slayera, jego kroki naprawdę wydają przyjemne dudnienie, tak samo jak brzęk zbroi i wszystkich metalowych elementów, które trzyma nasza postać. Niezależnie od tego, czy jest to broń, tarcze, zbroja czy cokolwiek innego, wszystko to składa się na naprawdę przekonujący portret znacznie bardziej przypominającego tanka Doomslayera. W kilku fragmentach można było używać takich jakby rękawic z kolczastymi kastetami, co wygląda naprawdę dobrze. Ale można używać też kiścienia, który jest absolutnie zabójczy. Używanie go daje mnóstwo frajdy, a zasięg ma nieco większy niż rękawice. Ale z tego, co zauważyliśmy w menu Dooma, wygląda na to, że jest jeszcze trzecia broń do walki wręcz, którą można znaleźć w grze. Nie wiemy co to, ale z pewnością się przekonamy. Walka wręcz doczekała się kilku zmian, które cieszą, bo dzięki nim można ją jeszcze bardziej docenić w Dark Ages. Trzeba zbierać ładunki do walki wręcz, trochę podobnie do zbierania amunicji, na przykład do reszty broni dystansowej. A sama broń dystansowa jest idealnie wyważona. Mamy do dyspozycji bardzo zróżnicowany arsenał broni, na przykład Shreddera, czyli broń, o której mówią wszyscy. Ta, która rozłupuje czaszki i wystrzeliwuje odłamki kości, zadając wrogom różne obrażenia balistyczne. Bardzo przyjemna w użyciu, a do tego ma ten przyjemny pomruk, gdy jej nie używamy. Jest bardzo dobrze zaprojektowana. Ale są też takie klasyki jak Super Shotgun, tylko znowu z odpowiednio średniowiecznym stylem Dark Ages, który prezentuje się znakomicie. I wygląda na to, że jest też sporo wariantów broni.
Możecie więc mieć karabin szturmowy, ale jeśli później znajdziecie jego wariant, będziecie mogli nosić oba rodzaje i swobodnie się między nimi przełączać. Zazwyczaj mają one różną szybkość lub wzorce strzału. Na przykład jeden może strzelać seriami, a drugi być w pełni automatyczny. Albo po prostu możecie strzelać mnóstwem dużych pocisków zamiast typowych kul. Generalnie nieważne, co to jest, bo zawsze ma się wrażenie, że każdy znajdzie tu swoje ulubione bronie, a potem można ustawiać swoje wyposażenie jako domyślne na takie, które w danym momencie najbardziej nam odpowiada. A skoro mowa o całym tym uzbrojeniu, to powinniśmy pomówić trochę o przeciwnikach. I tak jak wspomniałem na początku, przeciwnicy są dość zróżnicowani. Interesujące są też te dodatkowe małe wyzwania, gdzie musimy odgadnąć rodzaje pancerzy lub napotkanych wrogów. Bardzo szybko jednak zaznajamiamy się z różnymi typami przeciwników i wiemy, jakich ataków użyją. Okazało się to całkiem przydatne, ponieważ szczerze mówiąc, bycie otoczonym przez wrogów jest dość częstym zjawiskiem w Doom The Dark Ages. Według mnie najlepszą strategią jest po prostu wykorzystywanie wszystkich broni i umiejętności w swoim arsenale do granic możliwości, co z pewnością przechyli szalę zwycięstwa na waszą korzyść. Przygotujcie się też na to, że w grze będziecie otrzymywać ogromne ilości obrażeń. Ale na szczęście jesteśmy tu też trochę bardziej tankowym slayerem, więc jeśli rozegracie to mądrze, będziecie zabijać więcej wrogów i z poległych demonów zacznie wypadać więcej zdrowia, dzięki temu zdołacie utrzymać się na polu walki. A to tylko walka, bo jak wspomniałem na początku, te otwarte obszary świata są usiane zadaniami pobocznymi, różnymi przedmiotami kolekcjonerskimi do znalezienia, sekretnymi obszarami. Wszystkie te klasyczne motywy Dooma, których można oczekiwać od bardziej typowych poziomów Dooma, są naprawdę dobrze zaprojektowane w tym konkretnym stylu otwartego świata. Często okazywało się też, że zejście z utartych szlaków i eksploracja były bardzo satysfakcjonujące. A sama mapa była bardzo pomocna, ponieważ wskazywała właściwy kierunek do miejsc, których jeszcze nie odwiedziliśmy, dokładnie zaznaczając, gdzie już byliśmy w otwartym świecie. Na przykład nie sprawdziliśmy jeszcze tego małego zakątka. Przejdźmy się, może znajdzie się tam coś ciekawego. I szczerze mówiąc, znaleźć możecie też takie rzeczy jak waluta, która jest kluczowym sposobem na ulepszanie broni Doomslayera. To naprawdę ważna część gry, której gracze nie powinni lekceważyć. System ulepszania broni też nie jest dziełem przypadku. Wygląda na dobrze dopracowany i dostosowany do wyborów gracza, co naprawdę doceniam. Każdy poziom tych ulepszeń dla każdej broni miał taki jakby przełącznik, za pomocą którego można było wybrać jedną lub drugą stronę. Ale fajną rzeczą było to, że jeśli coś nam nie pasowało, chcieliśmy tylko przetestować, mogliśmy po prostu przełączyć się na tę drugą opcję, wypróbować ją i zobaczyć, która z nich bardziej nam odpowiada. Jednak żeby uzyskać dostęp do niektórych ulepszeń wyższego poziomu, będziecie musieli znaleźć określone przedmioty kolekcjonerskie na mapie, ponieważ każdy poziom ulepszenia miał inną rzadkość waluty, która dawała do niego dostęp.
Mogę sobie jednak wyobrazić, że dla bardziej odkrywczych Doomslayerów będzie to oznaczać ni mniej, ni więcej niż to, że wyposażą swój arsenał w najlepsze z najlepszych ulepszeń. I szczerze mówiąc, jeśli waszą główną misją w życiu jest zabijanie demonów, dlaczego nie mielibyście ulepszać swojej broni? Chociaż w otwartym świecie jest sporo do omówienia, chciałbym wspomnieć o Smoku i Atlanie, ponieważ granie nimi zapowiada się absolutnie genialnie. Nie wiem, jak smoki będą wyglądać w pełnej wersji gry, ale na tym konkretnym poziomie nie służą tylko do podróżowania po obszarach, czy po prostu jeżdżenia na nich, by dostać się z punktu A do punktu B, ale mają też własny, rozbudowany system walki. Lot jest dość responsywny, mamy wzmocnienia, zdolności wznoszenia, nurkowania i tym podobne, a także wieżyczkę, z której można strzelać. Całkiem przyjemne jest to, że jeśli strzelamy z wieżyczki podczas latania, możemy skierować ją w dowolne miejsce, a jeśli używamy boosta, szybkość strzału wieżyczki wzrasta. Jeśli więc jesteście typem gracza, który ma prawdziwą smykałkę do latania, prawdopodobnie okaże się, że potraficie dokonywać rzezi na smoku jeszcze lepiej niż większość innych graczy. Druga strona mecha smoka jest znacznie bardziej skoncentrowana na walce i jest to tryb szturmowy. Można go traktować jako focus mode lub coś w rodzaju aim down sights, który pomaga obrać na cel konkretnych wrogów i namierza nas na nich. Możemy poruszać się w górę, w dół, w lewo i w prawo, ale możemy też wykonywać kierunkowe uniki, by uchylać się przed strzałami nieprzyjaciół. Jest więc w pewnym sensie odpowiednikiem samego Doomslayera, tylko w smoczej formie. Jeśli uda się wam zrobić perfekcyjny unik przed zielonymi atakami, doładuje to wieżyczkę mecha smoka, dzięki czemu będziecie mogli zadawać znacznie większe obrażenia, co przyda się na wyższych poziomach trudności. Myślę, że mecha smoki są naprawdę sprytnym dodatkiem do tego, co już zachwyca w Doom The Dark Ages. Na mapie pojawią się kontekstowe punkty, w których można dosiąść smoka lub nim wylądować, więc nie wystarczy go po prostu przywołać i polecieć z dowolnego miejsca. Są miejsca na mapie, które zostały specjalnie dopasowane do smoczego stylu gry, więc z tego co widzę nie można po prostu przelecieć przez dowolny obszar, ale oznacza to też, że został on sensownie zaprojektowany. Zazwyczaj punkty, w których można wylądować, służą progresji na piechotę, żeby odblokować nieco więcej mapy, jak na przykład odblokowanie bram, by smok mógł przez nie przelecieć. Mogą też służyć do pokonywania większych wrogów. Czasami trzeba wylądować na okręcie, którego systemy obronne udało się unieszkodliwić z powietrza, a teraz trzeba zinfiltrować go na piechotę, by na przykład zniszczyć go od środka. Zwykle w takich momentach oznaczało to mnóstwo różnych miniaturowych dungeonów, przez które można się przedrzeć, wysadzić je, a potem niczym w Mission Impossible wyskoczyć z nich i wylądować na grzbiecie smoka. Mega kinowe doznanie, dające dużo frajdy. Zdecydowanie nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć tego więcej. Atlan, czyli Mecha Suit, to zupełnie inna bajka. To tak, jakby powiększyć Doomslayera do rozmiarów wieżowca i pozwolić mu na totalne szaleństwo z większymi tytanami.
Naprawdę sprytnie udało się twórcom oddać poczucie skali Atlana. Sprawienie, że gracz czuje się, jakby stąpał po miniaturowej wiosce, nie jest niczym trudnym, natomiast tutaj faktycznie czuje się tę wielkość. Dźwięki też są idealnie dobrane i to, że otoczenie wokół nas da się zniszczyć. Wszystko po prostu doskonale ze sobą współgra, sprawiając, że czujemy się jak prawdziwy kolos. A same walki są naprawdę bardzo rytmiczne. Nie chodzi to tylko o to, żeby wymachiwać bronią czy maszować w kółko ten sam przycisk. Ważne jest wyczucie i strategia. Jeśli uda wam się idealnie wyczuć uniki, możecie wyprowadzać kontrataki. Możecie też korzystać z power moves, a nawet brutalnych finisherów. Wszystko jest bardzo doomowe i bardzo dobrze wykonane. Krótko mówiąc, z tego, co udało nam się zobaczyć w Doom The Dark Ages, gra zapowiada się na absolutny hit. A jeśli chcecie zobaczyć więcej materiałów z nadchodzącego Dooma, koniecznie zostawcie suba na kanale. Napiszcie też w komentarzach pytania o kwestie, których waszym zdaniem nie poruszyliśmy w filmie, a ja zobaczę, czy uda mi się znaleźć na nie odpowiedzi. I oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku, Slayerzy. Trzymajcie się, cześć!